Witamy w News Machine. Pamiętajcie proszę, że wszystko, co usłyszycie w tym filmie, jest to tylko i wyłącznie moje prywatne zdanie i nie jest to porada inwestycyjna. Sami odpowiadacie za swoje pieniądze.
Cześć, witam. Dzisiaj mamy 23 listopada, 22:37. Szybciutko zobaczymy, co tutaj nam się dzieje na rynku, ponieważ było dzisiaj dość istotne, ważne wydarzenie. Mianowicie był odczyt raportu z posiedzenia FOMC, instytucji finansowej w Ameryce, coś jak u nas pan Glapiński, spółka i tak dalej. <laughs> W każdym razie tak, obradowali na temat Rada Polityki Pieniężnej USA obradowała 1-2 grudnia na temat inflacji i tak dalej i ile będą podnosić dalej stopy procentowe i czy będą podnosić i tak dalej, i tak dalej. Wychodzi im, że ich taktyka się sprawdza i gdzieś tutaj już niedługo w najbliższym czasie ta inflacja w jakiś tam widoczny sposób w Ameryce może zacząć spadać, w związku z czym będą łagodzić politykę zacieśniania finansowego, monetarnego, czyli wstępnie mieliśmy przez ostatni czas, powiedzmy, że rynek oceniał na 75 punktów bazowych podnoszenie stóp procentowych, natomiast po tym raporcie rynek już wycenia na tylko 50 punktów bazowych, czyli 0,5% podniesienie stopy bankowej, tak? I teraz tak, co się stało? Stało się coś takiego, że po odczycie było wystąpienie Powella, który pod koniec swojej mowy oświadczył, że tak, wszystko ok, będą łagodzić <clears throat> politykę zacieśniania monetarnego, jednak prawdopodobnie dopiero na samym końcu, tak? Czyli dopiero, że tak powiem, bo mają podnosić teraz w grudniu i potem chyba jeszcze ze 2 albo 3 razy. I z tego, co Powell powiedział, <laughs> wynika, że dopiero, że tak powiem, przy ostatnim podnoszeniu stóp będą mocno, mocno już gdzieś tam łagodzić. W związku z czym rynek nagle troszeczkę zgłupiał.
Nie wiadomo, w którą stronę na dobrą sprawę, natomiast nastawienie rynku obecnie na chwilę obecną to jest 50 punktów bazowych i tego rynek będzie się raczej trzymał. Za 3 tygodnie chyba będą podnosić te stopy procentowe i zobaczymy, <laughs> może tym razem moje gdzieś tam przewidywania się sprawdzą, że jednak podniosą wyżej niż oczekuje rynek, tak? Jeśli tak się stanie, to wtedy Bitcoin poleci nam w dół. Jeszcze, mam nadzieję. <laughs> Dobra, szybciutko zerknijmy na wykres. To, co widać, to przede wszystkim tak. RSI zrobiło wyższy dołek, natomiast cena zrobiła niższy. Mamy dywergencję. Dodatkowo Stochastic RSI również idzie w górę, zmienia dynamikę wzrostu, w związku z czym prawdopodobnie RSI będzie dość mocne w tym kierunku, w którym zmierza, czyli do góry, <laughs> czyli po prostu byki nabierają rozpędu, tak? Jesteśmy na interwale jednodniowym. Tutaj widzimy objęcie hossy, tak? Długi korpus, czerwony, następny długi zielony, kolejna zielona do góry. I teraz, żeby to wszystko zagrało tak jak powinno, to ta dzisiejsza świeca najlepiej jakby się zamknęła przynajmniej na tym poziomie, czyli 16 700 korpusem, żeby się zamknęła, tak? Jeśli dzisiaj się nie zamknie, jest jeszcze możliwość, że jutrzejsza świeca będzie zielona i jednak dojdzie tutaj, czyli będą dwie połączone, tak? Wtedy będziemy mieli książkową, że tak powiem, formację objęcia hossy. To nie znaczy od razu, że cena Bóg wie gdzie poleci do góry, tak? Opory będziemy mieli tutaj na EMie 18 i tutaj myślę, że gdzieś tutaj w tej strefie między 17 250 a 17 600. Jeśli te strefy zostaną wybite, to prawdopodobnie cena będzie chciała, gdzieś tutaj byki będą próbowały wypchnąć tą cenę.
Wypchnąć tą cenę do tej ostatniej poprzedniej konsolidacji ponad 18 tysięcy, żeby gdzieś tutaj weszła w 19 do powiedzmy 19 600. Czy to im się uda? Ciężko mi powiedzieć, nie wiem. Tu jak widzicie spada w dół EMA 83, która będzie dawała prawdopodobnie dość mocny opór. Dobrze to będzie widać na interwale <clears throat> nie na tym. Nie na tym. Coś mi się tutaj pomyliło, ale nie szkodzi, bo na tym interwale też miałem Wam pokazać taką rzecz. Zwróćcie uwagę, tu tworzy nam się formacja odbicia w kształcie litery V, tak? Jeśli cena gdzieś tutaj o, tak? Tutaj mamy, o, w ten sposób mniej więcej, tak by to wyglądało. <clears throat> Litera V, powrót ceny tutaj w tą konsolidację, która gdzieś tutaj była, czyli o, powiedzmy w tą przestrzeń, tak? 16 500, no to pewnie gdzieś do 16 770. Jeśli znacząco gdzieś tutaj cena nie wyjdzie w dół, tylko tutaj się zamknie, co się potwierdza z tymi świecami, które mogą się wyrysować jutro, pojutrze, powiedzmy na interwale jednodniowym, to prawdopodobnie będziemy mieli książkowe odbicie w kształcie litery V i to będzie dla byków bardzo mocny sygnał na wzrosty, tak? Natomiast bardzo mocny sygnał na wzrosty nie oznacza od razu, że wylecimy w górę jak torpeda, tak? Pamiętajcie, gdzieś tutaj spokojnie, powoli, takie duże wzrosty muszą poczekać przynajmniej do podniesienia tych stóp procentowych gdzieś w połowie grudnia. Dokładnej daty nie pamiętam, ale gdzieś pierwsze dwa tygodnie pod koniec drugiego tygodnia grudnia, tak? Tak więc do tego czasu rynek raczej będzie powściągliwy, będzie się wstrzymywał z jakimiś mocniejszymi inwestycjami. Może być jakaś próba, jak tu była, tak? Pułapki, pułapki na byki. I jeśli będzie nic tam takiego się nie wydarzy, Te stopy procentowe będą podniesione tak, jak rynek to wycenia, to prawdopodobnie gdzieś tu zaczniemy powolutku małą jakąś tam konsolidację z trendem do powolnego, powolnego jakiegoś tam <clears throat> wznoszenia się. Natomiast bardzo istotne będzie dla byków na wzrosty, żeby wejść tutaj z powrotem tutaj w tą konsolidację między 18 a 19,5 powiedzmy, tak? I to dopiero stąd gdzieś tam będzie próba już wybicia ceny, powiedzmy tam dość, dość dalej, dość wyżej, 30, 40, 50, tak więc tutaj jeszcze mamy tego czasu. Wiem, co chciałem Wam pokazać, to miało być na tym interwale jeszcze. Chciałem Wam pokazać jedną rzecz, że dla mnie w sumie decydujące to będzie wybicie EMY 83, tak, tej pomarańczowej, na interwale jednodniowym, ponieważ zobaczcie, tu była jedna próba, cena się, <clears throat> przepraszam, kleiła cały czas. Do EMY była próba nieudana, spadło, następna próba, cena znowu się kleiła, spadło, kolejna próba, znowu się kleiło, znowu spadło. W związku z czym tutaj, jak cena dojdzie do EMY 8,3, zobaczymy, co tutaj się będzie działo. Jeśli ta cena się faktycznie gdzieś tam odklei na dużych, w miarę dużych świecach z ładnymi korpusami, będzie szła do góry, no to wtedy tak będę chyba już musiał uznać, że trend powolutku, powolutku gdzieś tam zaczyna się zmieniać. <clears throat> Natomiast jest możliwe, że to jest ten dołek. Ja już to, że tak powiem, akceptuję, że możliwe, że jest to ten dołek. Natomiast moim zdaniem, kurczę, <laughs> jeszcze może spadnie, z tym, że potrzebny jest kolejny czarny łabędź, tak? Tak jak mieliśmy wcześniej Lunę, mieliśmy teraz FTX-a, który był w sumie dość, dość słaby ten spadek, to teraz nad nami wisi jeszcze Genesis. Genesis, które należy do grupy DCG, do której należy również fundusz Grayscale, który jest jednym z największych, o ile nie największym na świecie funduszem.
Mają bardzo, bardzo dużo ilości bitcoina na zlewarowanych pozycjach <clears throat> i są bardzo blisko margin call, czyli bardzo blisko likwidacji, w związku z czym będą musieli uzupełnić prawdopodobnie depozyt, sam Grayscale. Natomiast problem jest w tym, że Genesis ma stratę w wysokości 2,8 miliarda dolarów, tak? Genesis oraz Grayscale należą do grupy DCG. No i teraz pytanie, co tutaj się wydarzy. Moim zdaniem Genesis bardzo jest prawdopodobne, że faktycznie upadnie. Będzie bardzo dużo plotek, że pociągnie za sobą Grayscale. Natomiast moim zdaniem Grayscale jest w ogóle ikoną inwestycji instytucjonalnych i nie pozwolą na to, żeby Grayscale upadło, bo to będzie Armagedon. To już by był Armagedon przynajmniej jak Luna. Efekt domina by tak się posypał momentalnie, że to jest aż nie do opisania. Więc aha, trzeba pamiętać, że przede wszystkim no, Bitcoin w portfelu Grayscale to jest, nie wiem, 20, może 30%, tak, całego portfela ich. Resztę mają w tradycyjnych instrumentach finansowych i w każdej chwili mogą je sprzedać i zabezpieczyć tutaj dodatkowo pozycję na Bitcoinie, żeby nie doszło do likwidacji. Więc no tak może troszeczkę życzeniowo. Genesis powinno upaść, pociągnąć rynek o 10, 15, 20% jeszcze w dół, do tych powiedzmy, niech to spadnie do tych 14. Tutaj plotki, że Grayscale zaraz będzie miał likwidację pozycji. Panika, spadek do 12, Grayscale ogłosi może, że jednak dokłada zabezpieczenia i cena sobie wraca i jest ok. <laughs> Ale to jest takie <laughs> dość, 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 dość życzeniowe. Jedna jeszcze rzecz na koniec. Zobaczcie tutaj po tym spadku, tak, po tych większych spadkach była konsolidacja, kolejny spadek i tutaj mamy, jesteśmy w tym miejscu mniej więcej, czyli Jest bardzo, moim zdaniem, jest bardzo, bardzo mało prawdopodobne, żeby cena ten szczyt tutaj wybiła, czyli 21,5, gdzieś tutaj w tej przestrzeni, tak? Czyli do początku grudnia, tak? Jeśli już, patrzmy mniej więcej połowa grudnia, akurat moje urodziny, będę miał prezent, jeśli tutaj cena stąd łupnie jeszcze raz w dół. A jak nie, no to może w przyszłym roku zobaczymy. <laughs> Natomiast to są rzeczy, na które w najbliższych dniach trzeba zwrócić uwagę. To by było na tyle. Trzymajcie się, cześć, hej.